Nasz eksperyment zrobimy na tym parapecie. Już mam kamerkę ustawioną, prąd podłączony, także przez kilka dni będzie zasilana. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj będziemy robić eksperyment. Szymuś ma rzeżuchę, ja mam wodę i watę, jak widzicie. Będziemy robić timelapsa z kilku dni. Mam przygotowaną kamerę GoPro. Będziemy robić zdjęcie rzeżuchy co dziesięć sekund i na koniec tego filmu zobaczycie, jak ta rzeżucha rośnie w minutę filmu. My będziemy na to czekać kilka dni, wy to zobaczycie w minutę. Najpierw zraszamy, żeby była mokra. Już się nie mogę doczekać. Zawsze marzyłem, żeby to zrobić. I nasypię na rączkę, a ty z rączki będziesz. Nie wiem, czy nie mamy za mało tej rzeżuchy. Dobra, syp, Szymuś.
Ja też chcę.
Teraz Nadinka. Dobra, rozsypcie.
Tata, a mogę dużo?
Możesz. Czekaj, ja to tak, bo trzeba rozsypać na całości. Nadia popsika, jeszcze dosiejemy.
Tata, mogę na kolanka.
Możesz, chodź. O, już się skończyły nasze ziarenka. Dobra, czyli mamy tyle ziarenek. Zmoczymy to jeszcze i stawiamy na parapet. Nasz eksperyment zrobimy na tym parapecie. Już mam kamerkę ustawioną, prąd podłączony, także przez kilka dni będzie zasilana. Taki mamy widok. Mam też światło, żeby było widać w nocy, jak to rośnie. No i co, zaczynamy. Jednak timelapsa ustawiam na trzydzieści sekund, bo co dziesięć sekund by było za dużo. Więc robi się zdjęcie teraz co trzydzieści sekund. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Fajnie, nie Nadia?
A to będzie takie szybkie?
No, na filmie będzie takie szybkie, a teraz będziemy czekać trzy dni, albo więcej.
Rośnie już?
Nie, jeszcze nie. Na filmie będzie rosło.
Ja.
Nadinka chce wam coś pokazać, bo zrobili coś ciekawego.
Koszyczki.
Koszyczek zrobiła.
Taki. Pokażę wam jajeczka. Takie.
Ej, nie moje, nie moje! Nadia, nie moje.
Takie. I baranka z masła. Babcia nam dała. A Ania ma taki. Już tatuś pokazałam.
Tutaj. I znowu kosimy trawę, ale tym razem postanowiłem przejechać przyczepą w to miejsce i robić to co dwa tygodnie, czyli co każde koszenie będę zmieniał miejsce położenia przyczepy, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, która miała miejsce tutaj, bo chyba tą dziurę będziemy naprawiać kilka miesięcy. Właśnie odjechałem przyczepą, zobaczcie, trawa urosła przez dwa tygodnie dosyć sporo. No i skosimy to teraz. I widzicie, nie ma żółtej trawy, wszystko jest w porządku. No chyba że zasadzimy tutaj rzeżuchę i za trzy dni będzie zielono.
Słuchajcie, musiałem nanieść poprawki do naszego eksperymentu. Podniosłem to wyżej. Stoi to na takim czymś, ponieważ cień się pojawił i brzydko wyglądało. Kamerę dałem z tej strony, a lampę dałem z tej strony i ją zgasiłem, ponieważ sieje jakieś takie dziwne zniekształcenia, więc będę ją włączał tylko w nocy, a w dzień będzie bez lampy. Aha, jeszcze zmieniłem częstotliwość robienia zdjęć co sześćdziesiąt sekund. Namiot dzieci przeniosłem w to miejsce, bo teraz będziemy rozkładać jeszcze jeden domek. To będzie takie łóżko domek. Chodźcie, sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. To będzie ta duża paczka. Ona jest dosyć ciężka, bo to jest mnóstwo drewna, więc teraz ją zaniosę do domu. Którą pierwszą otwieramy?
To.
Tą, to jest materac. Ania, tutaj tnij.
Czemu taki mały? Okej.
Bo jest złożone na pół.
Tata, to będzie mój materac?
Twój materac, ale fajny, zobacz.
Nie, wspólny, Ania. Ale ja będę dzisiaj na nim spać?
Tak.
No. To muszę go rozpakować?
<laughs>
Ja chciałam sobie popływać i ty.
Po, popływa, jest taki fajny, śliski.
Nadia, no teraz...
Fajny, gruby materac, także Ania będzie miała wygodnie. Właśnie sprawdzamy, z czego jest zrobiony ten materac. Jest to materac piankowo-kokosowy. Tutaj jest kokos. Jest pianka, kokos i tutaj jakaś wata. Łóżeczko jest koloru białego. Jak widzicie, czeka mnie troszeczkę skręcania, więc pokażę wam całość, jak już skręcę. Instrukcję dostałem na maila. Jestem na stronie producenta. Tak wygląda to łóżeczko. I muszę coś takiego skręcić.
Ja. I to będzie mój, i to będzie, tata, i to będzie mój dom?
No, jest to strona teddyroom kropka p l. No, tak jak mówiłem, instrukcję dostałem na maila i teraz muszę po prostu te części poskładać w taki sposób i wyjdzie łóżko.
Yeah.
Rozpoczynamy od złożenia trzech części, czyli jedna taka, druga tamta i tutaj taka belka.
Nie, nie jest.
Trzeba powsadzać kołeczki.
Nie. Nie.
I młotkiem. Mamy młotek taki, bo twardy zawieźliśmy do garażu.
Ja.
Dobra, i wsadzamy. Czekaj, czekaj, bo się obije. Musimy z tamtej strony. To Nadinka, poczekaj, ja to postawię, ty dobij. Od góry dobij. Tu. Gdzie? O, weszło. Dobra.
Tata, teraz ja.
Teraz tu. Teraz tu, ty, Ania, tutaj.
Już. Już, Ania. A to potrzebujesz? Już.
Nie, nie potrzebuję. Już mamy dwa boki skręcone, ale muszę podlać naszą rzeżuchę. Piękne słoneczko. Ale jest mokro. Ale dobra, troszeczkę psikniemy.
Dobrze, ostatni szlif, czyli włożenie materaca, proszę Państwa.
Materac.
Proszę, Ania. No.
Tata, a przykleję kocykiem?
Przykryję. I teraz właśnie to łóżko jest takie e, dwufunkcyjne, że w nocy się na nim śpi, a w dzień można zrobić domek. Teraz przyniosłem pierzynę i nakładamy dach. Robimy dach. Trzy, cztery, fru.
Ale moją...
Mamy za małą pierzynę i nam trochę spada, ale ogólnie chodzi o to, że tu jest domek.
Ta, dasz mi um, poduszkę?
I zobaczcie, wymyśliłem coś takiego. Tutaj producent nie dał tej belki, żeby się dzieci w głowę nie uderzały, ale ja dałem tutaj gumę transportową, dwie gumy i można po prostu o tą gumę oprzeć. I zobaczcie, jak tutaj jest fajnie.
Tata, mogę spać um, z twoją pierzyną w, w salonie?
Możesz. Tak, ja mam inną.
Dziękuję.
Jak, Ania, fajnie?
Mhm.
Ale taki duży materiał, taki duży koc by się przydał, żeby jeszcze tutaj boki były zamknięte. No super, fajne to.
Hello.
Co, Szymuś?
Ja przyjedę.
Szymek psuje dom. Który dom? No, musimy to łóżko tutaj przenieść, ale dzieci tutaj robią znowu iglo, więc musimy tutaj posprzątać. Ale tak zmierzyłem, że będę musiał odkręcić dwie belki, żeby mi się przez drzwi zmieściło tutaj. Bo całe łóżko nie wejdzie mi przez drzwi, bo jest za szerokie. I będę musiał odkręcić właśnie górną belkę i tą. I potem jakoś to bokiem przeniesiemy. Idę się położyć za nią, zobaczymy, jak to wygląda od strony dziecka.
Idziemy się przytulić. Dzień dobry, proszę Państwa. Pokażcie łapkę w górę albo w dół.
Fajnie.
Jak wam się podoba łapkę w górę, jak wam się nie podoba, łapkę w dół.
Super. Nawet ja się mieszczę, zobaczcie. Trochę nogi wystają, ale dobrze, że nie ma właśnie żadnego tutaj e, takiego pełnego boku, bo mogę nogi sobie wyciągnąć.
Hello. Tata, mogę zobaczyć?
No, chodź, zatrzymania. Leżymy?
My, my, kill my.
O, jak fajnie.
Mi.
Mm. Położyłem jeszcze dwie pierzyny po bokach i teraz zobaczymy, jak tam jest. Tym razem Szymuś jest w środku. O, zobaczcie, Nadia dzisiaj obcięła Szymusiowi grzywkę. Ładnie, ładnie. <laughs> Taką przygodę mieliśmy.
Mm.
Posuń się, Ania, trochę.
Ale tata, ja będę tu spać, nie Szymon.
No. No dzisiaj ty, jutro Szymuś. Jutro Nadia, a w trzeci dzień Szymuś. Fajne będzie, jak tylko będziemy mieli taki duży, duży koc, cztery na cztery metry. Jak przykryjemy ten stelaż, to będzie naprawdę super.
Jaki ścierasz?
No to jest stelaż.
Jaki?
No te deski.
A.
Ale, ale stelaż jest przykryty. Śmiech! Tata, stelaż jest przykryty.
No. Zobaczcie, co tutaj dziewczyny robią, jakie ciasto.
To jest jedna część ciasta. To jest masa kokosowa z jajkiem.
Mm.
Teraz to upieczemy.
A ciasto jak się nazywa?
To jest ciasto biszkoptowe z ananasem i kokosem.
Pokażcie!
Na razie mamy
Szymuś, zobacz.
Ciasto?
taką...
Ale będziemy jeść.
Ciasto kokosowe?
Teraz to pieczemy.
I co dziewczyny, uczycie, uczycie się?
Mhm. Mhm.
Już umiecie?
One to wszystko zrobiły, tata. Ubiły białka na sztywną pianę.
Tak? Mhm.
Potem dodały cukru i na końcu
Dobra lekcja.
Tata.
wiórki kokosowe. Pokażemy Wam efekt końcowy.
Już niebawem. Jest nowy dzień, niedziela, właśnie zjedliśmy śniadanie wielkanocne i zasiadamy teraz do kosztowania ciasta. I chcę wam pokazać, jak wyszło nam to ciasto, które dziewczyny zrobiły. Ładne wam wyszło, Nadia. Zaraz rozkroimy i zobaczymy, jak jest w środku. Dostaliśmy też od moich rodziców właśnie babkę, sernik i makowiec, także będziemy zaraz zajadać. Aha, a ten grób Pana Jezusa tak wygląda. Pięknie się zazielenił. Troszeczkę mogliśmy mniej nasypać na górę, bo te ziarenka jednak zostały, ale ostatecznie tak wygląda. No i Pan Jezus zmartwychwstał. Jak widzicie, grób jest pusty.
Ale...
<laughs> Ania, co ty robisz?
Mm, wiem.
Podjadasz kruszonkę?
Tak, bo jest pyszna, no co?
No ale zobacz, jak podziubdziałaś to ciasto.
On...
I tu w środku jest karteczka i Nadia ją przeczyta.
Alleluja, Jezus żyje. Alleluja, Jezus żyje.
Pokaż. Wow. I Kasia rozkrawa swoje dzieło.
Um, a, a tata, nalejesz mi herbatki?
Naleję.
Tata, jestem wprost ciebie, więc też jestem koło ciebie. Ej, próbowałem kokosa.
Trzeba pokroić, bo nie da się.
I zobaczcie, jak to wygląda w środku. Jest tam ananas, masa budyniowa.
A na wierzchu kokos.
Pysznie to wygląda. Jestem teraz w pomieszczeniu technicznym i będę naprawiał solary, ponieważ jakiś błąd tutaj wyskoczył. Zobaczcie, jak włączę, to na czujniku T jeden mamy error. T jeden jest tutaj przy solarach i nie wiem, co powoduje ten błąd. Wyłączę, żeby nie piszczało, ale prawdopodobnie jest za małe ciśnienie w instalacji, więc teraz postaram się dopompować glikolu. Mam tutaj glikol, przywiozłem od taty, no i pompkę.
Pokażę Wam, jak to się robi. Ostatni raz wlewaliśmy ten glikol osiem lat temu, no i do tej pory działały solary, ale, ale jak widzicie, ciśnienie trochę spadło, więc tutaj muszę to podłączyć i dopompować tego płynu. Tu mamy pompkę, wkładamy sitko, żeby jakieś wióry nie wleciały. Teraz wkładamy pompkę i będziemy pompować. Tutaj troszeczkę za słabo dokręciłem i mi zaczęło kapać, ale pamiętajcie jeszcze, żeby tutaj ten zawór odkręcić. Musi być otwarty i dopiero pompujemy. I ciśnienie powinno wzrastać na tym zegarze. Będę pompował, zobaczymy, czy wzrośnie. Tutaj jest też odpowietrzanie. Wężyk idzie na sam dół. Ja go przeciągnąłem do tego zbiorniczka, więc jak teraz odkręcę, to powinno polecieć do zbiorniczka. No, trochę powietrza jest, ale sucho. Przecież to powinno lecieć. Ja to odkręciłem, a nie leci nic, zobaczcie. Odkręcam, a nie leci. O co chodzi? Czyżby nie było glikolu w całej instalacji? Patrzcie, spadło do zera. Jeszcze pompę sprawdzę, czy się kręci. Tu się odkręca śrubkę i można zajrzeć do wirnika.
Tata? Tato, ty tam jesteś?
Tak, jestem, jestem.
A czemu ty tam ciągle jesteś?
No naprawiam solar, bo nam się... Nie no, pompa się kręci, tylko jakby nie ma prądu. Także się nie zapiekła. Jak widzicie, wszedłem w sterowanie ręczne i mogę pompę włączyć albo wyłączyć. Włączyłem ją i wszystko działa. Także nie wiem, co jest grane. Ciśnienia nie ma. Także pompka na pewno nie jest spalona. Bardzo dziwna sprawa, bo tutaj się nie dało napompować, a jak podłączyłem tutaj u góry, no to się dało napompować i mam półtora bara. No ale dziwne, bo instalacja jest jakby otwarta, więc powinno się dać tu napełnić i tutaj. Nie wiem, czemu na dole się nie dało. Może coś tutaj z zaworem się stało. No ale ewidentnie widać, że czujnik T jeden jest popsuty, error. To jest ten czujnik przy solarach, zaraz tam pójdę, pokażę Wam. To jest, moi drodzy, ten czujnik. To jest czujnik temperatury. On daje sygnał do modułu, żeby włączyć pompę. Jeżeli tutaj na przykład pojawi się temperatura dwadzieścia stopni, tak można ustawić, że jeżeli to się nagrzeje do dwudziestu stopni, uruchamia się pompa i glikol przepływa właśnie całą instalacją i grzeje nam wodę w zbiorniku, tym czerwonym, w zbiorniku wody. Tutaj też jest odpowietrznik.
Ale jak widzicie, powietrze nie leci, tylko glikol, więc jest dobrze. Nie wiem, może poruszamy nim trochę, może coś tam się po prostu odpięło. Kasia zrobiła sałatkę warzywną, ja tylko dosypałem groszku, taki ze mnie kucharz. Ale pytanie mam do Was, bo w niektórych rodzinach robi się sałatkę warzywną z mięsem, a w niektórych bez mięsa. U nas się robi bez mięsa, a u Was dodaje się jakąś kiełbasę czy nie? Dajcie znać, jak wolicie, na wegetariańsko czy na drapieżnika. Ja tymczasem zabieram się do jedzenia sałatki, a Was zapraszam na koniec vloga do zobaczenia, jak rośnie rzeżucha. Tam się robi time, time lapse, jutro go wyłączę, Wy już teraz możecie to zobaczyć. Także trzymajcie się, na razie. Słuchajcie, nadaję z przyszłości, minęło trzy dni, rzeżucha jednak nie urosła tak jak chciałem, ale pokażę Wam tyle, ile urosło w tym odcinku, a resztę pokażę Wam za tydzień. Będę czekał tutaj jeszcze z tydzień i wtedy to będzie time lapse. A na razie oglądajcie tylko z trzech dni. Pa, pa!